Oddajemy kolejny ciekawy projekt, jakim jest Alfa Romeo Stelvio. W tym przypadku był to nieco słodko-gorzki projekt, bo zabieraliśmy się tego auta parokrotnie, już nawet nie pamiętam ile razy. A z czego to wynikało? Bo nie zawsze jest tak kolorowo, jakby się mogło wydawać. A największym problemem w tym wszystkim był Harman zamontowany w tym samochodzie. A dlaczego był Harman zamontowany w tym samochodzie i był to problem? Ano dlatego, że w tym aucie mamy naście kanałów aktywnych, każdy głośnik ma swoją końcówkę mocy. Sygnał jest dość skomplikowany, jeśli to mamy w tych kategoriach omawiać. No i budżet był dość ograniczony, jeżeli chodzi o realizację tego samochodu. Dlaczego? Dlatego to wszystko trochę trwało i wymagało od nas dużego zaangażowania i przemyślenia sprawy, jak do tego podejść, aby się udało to zrobić. Na szczęście dzisiaj jestem już zadowolony z swoich efektów prac. Auto działa bardzo dobrze. Mamy tutaj w pełni aktywny system trójdrożny z przodu, centralny i głośnik basowy w tylnym lewym boczku. W tym przypadku jest to Helix K8W. Na przebitkach wrzucę, jak to wygląda. Oczywiście wszystko zrobiliśmy w systemie Plug and Play, bez cięcia kabelków. No i co? Także żegnamy naszą Alfę, Włoszkę. No i do kolejnej realizacji.